Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w drugą część serii Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Jeśli chodzi o technikalia, to obie gry działają bardzo podobnie. Większość gry przechodzi się na stabilnych klatkach, ale są też momenty, gdzie są na przykład większa przestrzeń, tak jak w poprzedniej części, którą ogrywałem z wami, którą testowaliśmy, było trochę więcej, więcej przestrzeni, było trochę więcej przeciwników i tam właśnie trochę gra chrupała, ciężko było jej utrzymać te stabilne 30 klatek. Dzisiaj zrobimy troszkę inaczej. Mamy ustawienia na 30 klatek oczywiście w Steam Decku. Mamy nowy pasek informacyjny u góry. To jest po którymś z update'ów, któraś z osób, nie pamiętam niku, przepraszam, po prostu dała mi do zrozumienia, że ta opcja jest już dostępna, bo ja o niej słyszałem, ale nawet nie pamiętałem, żeby włączyć, więc tutaj będziemy widzieć wszystko, już baterię i tak dalej, i tak dalej. Jest to mniej inwazyjne niż ta kolumna z lewej strony, która była wcześniej. W każdym razie, jeśli chodzi o ustawienia gry, to weźmiemy w obraz i tak. Bezramkowy w oknie, auto i tak mamy włączoną FSR 2 na jakość i ostrość 50. No to skala renderowania w tym wypadku wyłączona i tutaj mamy wszystko na wyłączone. Intensywność przy ruchu 5 i tak właśnie to wygląda. Jeśli chodzi o zaawansowane ustawienia, to mamy wysokie na ultra, tam gdzie nie ma przeciwników jest spoko, jak już są przeciwnicy, to troszkę bardziej chrupie. Więc myślę, że tutaj wysoko lub średnie ustawienia są dobrym balansem. Jeśli chodzi o jeszcze o miejsca, w których jest dużo ludzi, na przykład sekwencje w mieście, gdzie się przechodzi przez tłum, no to tam też gra troszkę już ma ciężej na tym urządzeniu. Ja uważam, że to nie jest od strony graficznej, nie procesor graficzny, tylko procesor po prostu ten główny CPU ma prawdopodobnie za dużo obliczeń na siebie wziętych. Wiadomo, to jest system on a chip, ale wiadomo, to rozdziela się jedno z drugim. W każdym razie przejdźmy już może do gameplayu. To już jest, no nie wiem, z godzinę, z półtorej w grę. Wszedłem już w tą drugą część. Tutaj jesteśmy kobietą, której nie pamiętam nazwiska, i naszą współtowarzyszką podróży jest przeciwniczka z poprzedniej gry. Dobra.
Może zróbmy to troszkę po cichu, bo tu mam przeciwników. W każdym bądź razie, jak widzicie, teraz bateria jest na 86%. Ciągnie około 25 watów. GPU na 95%, CPU na 70, na 70 kilka. No to jest bottleneck niestety. No i RAMu 11,5 giga jest użytych. Postaram się troszkę pogłośnić, żebyście mieli lepsze odwzorowanie tego, co ja tutaj mam. No tej, na kamerze te kolory są troszkę mniej zielone, bardziej są takie niebieskawe. Postarajmy się może troszkę to poprawić. Może zostawimy to w taki sposób, powinno być już w miarę zbalansowane. No ja te kolory jeszcze inaczej widzę, ale postaram się zrobić to, co mogę dla Was. Dobra. Trzeba poczekać. No jak widzicie, w miarę 30 klatek to trzyma. Na ultra raczej tego nie będzie. Zawsze idę za daleko z tych opcji. Dobra. Zobaczmy sobie. Zastosujemy. No tutaj chwilowo jest ok, ale wcześniej miałem właśnie tutaj zawieszki. Nie ma sensu męczyć urządzenia. Dobra.
Co to?
No teraz poczułem taki delikatną ścinkę, zresztą było widać ją na wskaźniku tutaj z prawej strony. Mamy tam kolesia, tam u góry chyba siedzi snajper. Zobaczymy. Zobaczymy, czy mnie wykryją, czy mnie nie wykryją.
Jeszcze był koleś, którego zaraz dojedziemy, dobra. Będę miał amunicję do naszej brońki. Dobra, zobaczmy co teraz. Czyżby tylko ten koleś został? Aha, dobra broń, jednostrzałowa. No i chyba wyczyściliśmy bez
To chyba wszyscy.
problemu. No to było dobre. Wcześniej, jak sobie tylko testowałem właśnie tutaj grafikę w tym okręgu, w tej lokacji, to no wjechałem po prostu <laughs> na grubej rurze jeepem. No i niestety szybko się pozbyłem paska życia.
Otworzę bramę. Przyprowadzisz auto?
No tutaj zaraz będziemy kręcić pewnie tak wajchami jakimiś. Aha, jest tutaj, dobra. Dobra.
To chyba tu.
Dobra, jedziemy. Ogólnie obie gry są bardzo przyjemne. Powiem wam, że Uncharted 4, no jedynie co dała mi się w kość, to ze względu na to, że tylko ze względu na to, że wydawała mi się aż za długa, bo były momenty, w
Ostrożnie.
których wydawało się, że już koniec będzie gry, a jej nie było.
Jak zwykle.
I tak się powtarzało, powtarzało.
Przesiadka. Wyobraź sobie, że też umiem prowadzić.
Takie zakończenia troszkę takie na pusto.
Ale tak już wolę.
Dużo lokacji, co mi się nie podoba, jest pięknych, pełnych wszystkiego, a tak naprawdę nic tam nie można znaleźć, nie ma żadnych znajdziek. Na przykład na tej mapie. No może znajdźki były, może są tak dobrze pochowane, ale część z nich znalazłem i powiem wam, że nie było to jakieś tam szołowe. Ty macie, na przykład był taki przykład, że byłem jeszcze w tej właśnie grze, w której teraz jesteśmy, w jakiejś lokalizacji u jakiegoś kolesia, który tam, nie chcę wam spoilować, zbierał rzeczy.
Wow.
No i co się okazało, że on tam miał tych setki, setki różnych ciekawych rzeczy, a dopiero gdzieś tam jakąś
Przeszukanie ich trochę zajmie. To prawda, ale na szczęście mamy pewną przewagę nad Warszawą. Spójrzmy na mapę.
małą pierdółkę się okazało, że mogłem zabrać, a reszta po prostu leżała do wzięcia w pewnym sensie, no bo ona jest złodziejką, no i to nic nie dawało rady, więc to takie trochę dziwne, że tak to zrobili. Dobra, musimy zajrzeć sobie na mapę.
Okej, zobaczmy. Jesteśmy mniej więcej tutaj. Mogę śledzić trasę na bieżąco.
Dobra. No i musimy dojechać do centrum. Pojedziemy sobie albo w lewo naokoło, albo w prawo bliższą drogą. Dobra, idziemy w lewo.
Spójrz na tę wieżę.
Wow.
Albo nie pojedziemy w lewo.
Z jej szczytu można by zobaczyć cały teren.
Może.
No dobra, to się tylko wydawało, że tak będzie można łatwo pojechać. Chyba jednak zaprojektowali to w taki sposób, żeśmy jechali w tym kierunku. Dobra, to jedziemy w tym kierunku jeszcze.
Okej, będę wypatrywać Asava.
Ale jak widzicie, trzyma się w miarę 30 klatek.
Super. Nie żebym się nim specjalnie martwiła.
O, tutaj troszkę 29, ale jest w miarę płynnie z tego, co ja tutaj mogę zaobserwować.
A powinnaś. Tym razem już go nie zaskoczymy. Po tobie raczej niewiele się spodziewał.
Czekaj, to był komplement? To brzmiało jak komplement.
No i tutaj było już troszkę mniej klatek.
Jego ludzie to kretyni, ale Asav jest... Po prostu musimy go unikać.
Dobra, tam na pewno nie mogę pojechać, bo tam jest wodospad. Więc raczej byśmy zginęli. O, tutaj już 25 klatek.
Nie rozumiem, co przyciąga ludzi do takich Asavów.
To proste.
Uuu, jestem zajebistym kierowcą.
Znajduje słabych ludzi i daje im władzę, poczucie celu.
Poczucie celu. Kit im wciska i tyle.
Dobra, jak widzicie, takie lokacje, no potrafią sobie tam zachrupać delikatnie.
Jak w ogóle trafiłaś na Asava, co? Celowo?
No ale ogólnie nie ma problemów z tą grą, ale ona jest
Wolałabym.
Ewidentnie czuję do ciebie miętę.
naprawdę, no jest tak piękna.
Nawet mi nie mów.
Dobra, tutaj mamy 25-26 klatek.
Kiedyś to było wygodne, ale...
Spróbujmy w opcjach zmniejszyć grafikę z ciekawości po prostu na najniższą. Czy to zmieni nam ten klatkarz? No i faktycznie te
Opowiadaj.
Wolałabym nie.
kilka klatek zaoszczędziliśmy.
Może przy drinkach?
No sporo straciliśmy na przyjemności wizualnej, że się tak wyrażę.
Nie ma tyle wody na świecie.
Efekty wizualne spadły drastycznie. No to powiedzmy średnie. Średnie. No to średnie już jest lepiej, jest, trzyma te klatki. No nie do końca. No tak jak widzicie, to jest zbyt wymagająca gra, żeby mogła cały czas działać w takich klatkach. Nie chcę tutaj zmniejszyć bardziej rozdzielczości, aczkolwiek moglibyśmy.
No dobra, ty się znasz na strategii. Co takiego knuje Asav?
Na tym ekranie nie ma aż takiej różnicy, wiecie?
Kazał ludziom się rozproszyć, żeby nas zatrzymać. Dziwne podejście.
A ty co byś zrobiła na jego miejscu?
Nawet jakbyśmy zmniejszyli troszkę rozdzielczość renderowania, to naprawdę będzie w dalszym ciągu przyjemna gra.
Oprócz zgolenia brody? Zaczaiłabym się.
Biorąc pod uwagę, że to jest PlayStation z jednej z ostatnich
Pozwoliłabym ci odwalić czarną robotę i po wszystkim pytałabym cię.
Przebiegły plan.
generacji, więc naprawdę
Praktycznie. Pozwala uniknąć ryzyka.
Dobrze mieć cię po swojej stronie.
nie ma co się za bardzo też spinać.
Tak, owszem. Trochę się dziwię, że Asav postępuje inaczej.
Fajnie, że można pograć w taką grę on the go tak zwanym, nie?
Jego ekspert wie więcej niż sądzę.
Nie musicie siedzieć przy komputerze, albo możecie być gdzieś tam, wiecie, w podróży.
Ta, tym bardziej przydałoby się działać jak najszybciej.
Zresztą nie każdego stać na jakiegoś wypasionego peceta.
A to konsola mniej więcej, która kosztuje tyle, co kosztowało Nintendo Switch na premierę.
Laser, czekaj. Spokojnie. Ludzie Asama się martwią.
Zresztą te nowsze wersje z OLEDem tyle kosztują mniej więcej co to. No a jednak jakby nie było, mamy tą bibliotekę gier strasznie dużą. Dobra, pojeździliśmy troszkę, zobaczyliście, o co chodzi. Mam nadzieję, że to wystarczy. Tak jak mówiłem, jeśli by to było miasto, no to te liczba klatek na pewno by była w granicach 25 dosyć, dosyć często. A tutaj no, blisko 30 można ustawić i nie ma tragedii.
Uważaj.
Czuć czasami troszkę jakieś takie teraz właśnie szarpnięcie.
Tak?
Jak widzicie, to jest lokalizacja z jakimiś ludźmi, to już troszkę inaczej to czuć.
Raz się żyje.
W każdym razie jest to prześliczna gra z prześliczną grafiką, z wspaniałą rozgrywką. Polecam serdecznie i dziękuję Wam za oglądanie. Zobaczymy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej. A jeszcze może zabijemy kogoś. Tak na do widzenia. Albo damy im znać, że jesteśmy.
To będzie ciekawe.
No i takim akcentem zakończę dzisiaj. Trzymajcie się, hej, do zobaczenia.